Znowu minął ponad wiek. Pod dębem zebrała się grupa ludzi, których korzenie zostały gdzieś daleko w świecie. Patrząc na gigantyczne drzewo, poczuli, że jak i ono są w stanie mocno wrosnąć w tą ziemię. Wśród stojących w milczeniu znienacka rozległ się dziecięcy głos. Ten dąb jest potężny jak... jak Chrobry, ten nasz król, którego nikt nie pokonał. Nazwa nadana przez dziecko, które umiłowała historię Polski, pozostała do dnia dzisiejszego. Zaś najstarszy w Polsce dąb budzi zachwyt swoją potęgą do dzisiaj. Obiekt, który jest za mną, pochodzi z pierwszej połowy trzynastego wieku, bo to, że ma siedemset pięćdziesiąt lat, to tak nie do końca przemawia, ale że on rósł już długo przed bitwą pod Grunwaldem, to już jest jakiś wskaźnik historyczny.
Proszę powiedzieć, jak zdrowie dębu teraz?
Miał poważną gorączkę, no bo kilkaset stopni osiemnastego listopada zeszłego roku miał w środku. Na szczęście udało się to opanować, zanim zupełnie mógłby być zniszczony. Dzięki no, naprawdę ofiarności strażaków, którzy ponad dobę go tutaj gasili i starali się utrzymać w jak najlepszej kondycji. Na dzień dzisiejszy rokowania są optymistyczne, bo badania statyczne wykazały, że jego odporność mechaniczna nie została naruszona w takim stopniu, żeby zagrażała jego trwałości. Natomiast jeżeli chodzi o stronę żywotności, no obserwujemy, że pąki, które w zeszłym roku się utworzyły, w tej chwili zaczynają nabrzmiewać, czyli, czyli mają ochotę się rozwinąć i utworzyć liście. Z tym, że na to to jeszcze będzie trzeba poczekać co najmniej miesiąc. Tutaj przyciągniemy, o. I to są te pąki, które tu już widać, te łuseczki się rozchodzą pomału, nie przylegają tak dokładnie. Zaczątki liści zaczynają się budzić ze snu zimowego.
Jeszcze nie wychodzą, bo jeszcze no, mamy przymrozki, a młode listki ze względu na dużą zawartość wody są bardzo wrażliwe na przymrozki. W związku z powyższym drzewa dostosowują się do tego i im później otwierają pąki, które stanowią tą osłonę, ten kożuszek zimowy, tym większa szansa, że liście przetrwają.
Kiedy będziemy mieli taką stuprocentową pewność, że jednak Chrobremu nic ostatecznie nie będzie?
Lipiec najprawdopodobniej. Po prostu w chwili, kiedy zrobią się mniej korzystne warunki, wyższe temperatury, mniejsza wilgotność, wtedy ewentualne osłabienie jego może pokazać się. Natomiast biorąc pod uwagę żywotność drzewa i jego zdolność do regeneracji, wierzę, że będzie dobrze.